O, cześć. Jestem Jacek. Ale skoro już się poznaliśmy, to możecie mi mówić Jack.
Na brak miłości nasza Helenka nie może narzekać.
To prawda, hotele zajęte przez gości świątecznych, ale zobacz, ile tutaj mieszkań.
Oj, kłopoty też źle działają na samopoczucie.
Jeszcze raz ci mówię i przyjeżdżaj do nas. Wiesz dobrze, że mamy dom duży i miejsca u nas jest wystarczająco dla każdego.
Gabriel leciał powoli i z trudem, bo miał zwiastować nowinę, tak nieoczekiwaną, że uginał się pod jej ciężarem.
Już widać pierwszą gwiazdkę, prawie jak w Wigilię.
No rzeczywiście! Przecież to już jutro.
Nigdy tak mocno nie odczuwałam świąt Bożego Narodzenia.
No coś niesamowitego.
Wyglądamy tutaj, jakbyśmy stali przy Józefie, Maryi i Dzieciątku.
Dziś w naszym mieście narodził się Zbawiciel, którym jest Mesjasz.